Hej, witam was serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS, a przed wami multiplayer z Assassin's Creed Brotherhood. E, dawno go nie było, także wracam e, do, do tej zabawy, do fantastycznej zabawy, jaką niewątpliwie jest właśnie multiplayer tej gry. Jezu, jakie teksty lecą w tle. Uciekam, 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 przecież uciekam. Nie wiem, co tam się podziało, szczerze mówiąc. Dlaczego tak to wyglądało, a nie inaczej. Oczywiście standardowo dana postać mnie goni, ja poluję na inną. W tym momencie poluję na tą panienkę. Po prawej stronie. No, schodzimy. I na górę. Ktoś tam biega chyba za mną. Zaczynam się stresować. Pięknie. Panna mnie nie zauważyła. Ale ktoś na mnie poluje i to jest przerażające. Jakie to jest przerażające uczucie. Postoję sobie tutaj chwilę. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zakatrupi. Dobra, nikt na mnie nie poluje w tym momencie. O, już jest ktoś. Ajajajaj, już nie. No, to się szybko zmienia, jeżeli chodzi o, o te elementy. Gdzie pan doktor idzie? Gdzie pan doktor jest? Gdzieś nade mną. Tam jest pan doktor. Dobra, lecimy za nim. Chyba nie tylko ja go ścigam. A tutaj był, była moja postać. Dobra, po... Wow, ale ktoś zapierdziela. Fajna umiejętność, bardzo mi się podoba ta umiejętność. Oj, niedobrze. Sam zaraz zostanę dorwany, jak tak dalej pójdzie. O, straciłem cel i jeszcze mnie dorwali.
Podoba mi się ten francuski język tutaj użyty. Fajny akcent. Fajny klimat ma ta gra. Nie da się ukryć. Dobra, gdzieś na dole panienkę mam dorwać znowu. Okej. Wow! Ale mnie teraz dorwał. No, szacun dla niego. Dobra, jedziemy dalej z tą petardą dymną. Mało z nią grałem, a chciałbym y, zobaczyć, czy ona ma e, jakieś dodatkowe atuty.
The match will end in one minute.
No zobaczymy w każdym razie. Nikt mnie nie ściga, to mogę sobie pobiegać. Gdzie ta panna się ukrywa? Ja jestem ciekawy.
Contract lost. thirty seconds remaining.
Tak, nie, nie ten, nie rozkminiłem, która to. Dobra, powiedzmy, że mam delikatną przewagę. Czyżby to ona? Tak, to ona. Haha! W ostatnich sekundach jeszcze. I na wszelki wypadek, boom. No nie! Hello! Przecież użyłem petardy dymnej. Coś tu jest nie tak. Jeszcze mnie dorwali, no. A. No, ale delikatnie sobie tutaj podskoczyłem. E, Okej, spróbujemy zagrać rewanż. E, oczywiście wracam do was, jak tylko pojawimy się już na mapie.
Objective is to assassinate assigned targets.
Okej.
Avoid other Templars.
E, witam was ponownie. Bardzo mi się podoba ta mapka. E, jakieś targowi- targowiska w koło. Bardzo ciekawie to wygląda. No dobra, ale weźmy się za to, co trzeba, czyli za polowanie. Tam mamy typa. Aj, zauważył mnie. No i już użył też tej umiejętności. Pewnie ten sam e, koleś, co wcześniej. No zaraz mi zwieje. Szybciej, szybciej.
Contract lost.
A, ktoś mnie uprzedził. No dobra.
No. Wiej! Cholera! Udało się.
Contract lost.
Cholera. No tak, kolejny kontrakt mi przepadł. <laughs> Nie ogarniam tego, o matko. Nikt mnie nie ściga, to ja trochę pobiegam. O, już mnie ściga, muszę uważać. O, tutaj się dołączymy do nich. Mam pan, pannę moją. Dziękujemy.
You have taken the lead.
Okej, dorwałem ją. Znowu nikt mnie nie ściga. Znowu mogę sobie pozwolić na troszeczkę pobiegania, że tak powiem. No i koniec zabawy. Dwóch mnie ściga, o jasna cholera. Nie mogłem użyć Q. Za wolno, za wolno to zrobiłem. Chciałem rzucić petardę. O, jaki surprise. Dobra, lecimy z tym koksem. Dwie postaci ścigają tą, co ja. Dwie osoby. O, to chyba on. I dwie osoby ścigają mnie znowu. Czemu? Dobra, ja stąd spierdzielam, wolę uciec.
Contract lost. Massacre.
A czemu mnie to nie dziwi, że kontrakt lost? Panna, zaczekaj. Haha! Ja byłem tutaj! Dobra. O nie. Ha, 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 ha. Dobra, ścigam. Kto? Kto? No! Wiejemy, wiejemy! Maleńka. Trzy, trzy postacie mnie ścigają. No to już jest przerąbane. Ja lepiej stąd spierdzielam. Gdzie? A! Uhu. I po moim karku. No cóż. Zdarza się. Jedziemy dalej. Jeszcze sześć minut. Uff, nie jest najgorzej. Teraz doktorka mamy do zlikwidowania. Ale znowu ścigają mnie trzy postaci. Jak ja tego nie lubię.
Gdzie jest ten pan doktorek? Jest. Okej. Szybko, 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 Q! Q, Q, Q! Dobra. Jedna postać mnie już tylko ściga. Ale za, znając życie o jedną za dużo. Już mnie znowu trzy ścigają. Gdzie on jest, ten rzeźnik? A, chciałem ogłuszyć! Nie udało się. No nic, trudno. Tak jak mówię, zdarza się. Jedziemy dalej. Oby taki stosunek się udało zachować, to będzie dobrze. Dobra, kolejna panna. Ach, tam jest. No.
Revenge.
Iha! Piękna sprawa. Ale dwie osoby na mnie znowu polują. No to naprawdę nie jest proste i rzadko mi się zdarza coś takiego, żeby tyle osób na mnie ciągle polowało. Dobra, może się uda przetrwać w tym towarzystwie.
Contract lost.
Cholerny. Zostaję w ukryciu, tak, zostaję, zostaję, zostaję. Aj, nie udało się. No cóż. Jedziemy dalej. Jeszcze trzy i pół minuty. Trzymajcie kciuki. O, nie jest najgorzej. Oho. Aj, nie udałem, nie udało mi się uciec. Niedobrze. No właśnie, co zrobić w takiej sytuacji? Ona sobie tam siedziała i czekała na mnie. Na górze.
Znowu trzy osoby na mnie. Kurde. O nie. Wieje, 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 wieje. No wybaczcie za tą serię porażek, ale no, <laughs> co ja mogę zrobić? Trzy osoby na mnie polują ciągle. Dobrze, że przynajmniej za każdym razem ktoś inny mnie morduje. Ja też chcę zabijać! Jezu, jak to brzmi. Dobra, no, nikt na mnie nie poluje. Tak ma być. Na górze. No nie, no! Już myślałem, że nie tą postać. Dobra, mamy kogoś. Och, fuck! Nie, ja się nie dam tak łatwo. Uciekam przecież, uciekam! O matko, nie będę mordował was teraz. Ja muszę uciec. Cholera, dwie mnie ścigają! Nie no, dorwą mnie, nie ma bata, dorwą mnie. Ale jazda, jeszcze tak nie uciekałem. Długo.
The match ends in one minute.
Szybciej, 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 szybciej.
Brothers in contract lost.
Wow! Uff, dwóm uciekłem. No to było niezłe. Jeszcze ktoś mnie ściga. Uff, prawie się spociłem. trzydzieści sekund. A, wiedziałem, że mam na plecach! Wiedziałem! Kurczę.
thirty seconds remaining.
Co za emocje. dwadzieścia sekund. Jeszcze kogoś uda mi się ściągnąć. Jak mnie dobrze tutaj zrespi gdzieś. No, dajesz, dajesz. Dwie postaci ścigają tą, co ja.
Contract lost.
Aj, dupa. I mnie teraz dwie. O nie. Kurczę! Nie udało się. A mnie har... haratnęła? Komerion. W sumie on. Przynajmniej na to wygląda.
No i co, koniec. Pewnie nawet się nie uda dołączyć.
You have finished first.
Ta. Udało się zakończyć na pierwszym miejscu. No cóż, e, e, nie wiem, jak to zrobiłem, chyba przeciwników miałem słabych, bo uważam, że no miałem sporo porażek i, i o sporo za dużo. E, wynik sesji sobie zerkniemy właśnie. pięć zabójstw, dziewięć zgonów. No właśnie, nie wyglądało to rewelacyjnie. Ale cóż, udało się być na pierwszym miejscu. Kilka razy mi się udało uciec. E, kilka razy kilka fajnych elementów zastosować. To tyle w tym materiale. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych. Na razie.